Siemanko, siemanko, w rewanżowej części fazy grupowej Ligi Mistrzów. Po pierwszej fazie mamy, jak się nie mylę, 4 punkty, więc nieźle. Tak, mam 4 punkty. Dzisiaj mecze z Borussią, z Newcastle i Spartą Pragą. Jak Wam się podoba ta seria, możecie zostawić łapkę w górę. To jest ostatnia seria z EA Sports 24, potem wracamy w 25. A trochę po moim urlopie, więc na pewno nie na dniu premiery, bo ja wracam 29, więc dopiero 30 kupię sobie FIFA. Muszę sobie ją zamówić po prostu wcześniej, żeby nie było tak, że ja pójdę do sklepu i jej nie będzie. Świetna interwencja Lafonta. Czyli nie będzie, więc raczej sobie przed urlopem zaklepię jakiegoś paczkomatu czy coś, to mi ktoś odbierze. No ale pamiętajcie, że jeśli Wam się podobają jeszcze te filmiki, możecie zostawić łapkę w górę. Dzisiaj będę trochę brzmiał dziwnie, bo mam katar. Zaatakował mnie mój ulubiony kaszel z rana, kichanie z rana i mam katar, więc sorry za to, jak brzmię. No ale widzimy, że Borussia jest za silna chyba dla nas. No, fatalny początek tego meczu. Muszę się trochę skupić. Kompletnie nie ogarniam. Dawno też nie grałem, chyba tydzień. No i na razie to jest słabe. Gramy u siebie. Remis by był super rozwiązaniem dla nas. Ciągle mamy w pamięci mecz Spartą. Jakbyśmy go wygrali, byśmy mieli 6 punktów. Po 3 kolejkach byśmy byli w lepszej sytuacji niż jesteśmy. Ale się tak stało, jak się stało. Tutaj fatalnie, dobra jest Sekumara. Może jakaś kontra. Jest Lemina. Aha, gdzie ty Lemina podajesz? Lubię to w tej grze, że ty chcesz podać trochę inaczej, ale piłkarz poda jeszcze inaczej. No, Borussia nas ciśnie to od początku. Dobra, Touré. Lemina do Petita. Dawaj Jules Petit. Świetnie do Virginiusa. Prawa strona. Alan. Tu, tu, tu. Dobra, kiwniemy cię tak. Idziemy w pole karne. Jest dobrze, jest dobrze. Nie mam gdzie podać. No i nie było gdzie podać. Więc no lipa. Ale w końcu trochę oddaliliśmy się od naszej bramki, bo to już było trochę niebezpieczne, jak ta Borussia nas atakowała. W ogóle jak atakują. Co oni są tacy dobrzy? W pierwszym meczu tak nie grali. Jever. I tutaj robię chyba błąd. Adeyemi. Jest Touré, jest blokada, jest Petit. Mara, Lemina. No to będzie słaby mecz, ja już to czuję. Aj, za późno podałem. Mara na spalonym.
Aj, szkoda. Szkoda wielka. Takie sytuacje trzeba wykorzystywać. Ale dobra, jest Mara, jest Lemina, a jest Hakimi. No Hakimi to jest za szybki. Nie będziemy się nim ścigać nawet. Adli. Daj do Petita. Just Petit. No nie najlepsze podanie. Petit, Mara, jakby tu się odwrócił. Seku, Mara, Mara. Źle to zrobiłem, ależ to źle zrobiłem. Adli. No i to już tutaj błąd zrobiłem Marą. Źle tam sobie zagrałem. Na razie nudny mecz, choć Borussia ma dużo sytuacji, ale na razie 0-0. Co jest dobrym wynikiem dla naszej ekipazo. Bo punkt tutaj będzie naprawdę super. Mógłbym zagrać w drugiej połowie na remis, ale zobaczymy. Strasznie muszę brzmieć przez ten nos. Sam siebie słysząc, to mam takie Jezus Maria. Ale jestem zakatarzony. Ale dobra, lecimy. Takie życie. Są gorsze. Aktualnie na świecie, dzieją się w świecie, rzeczy się dzieją w Polsce. Masakra. Co się w tym kraju dzieje teraz. Ale dobra. Ja tu nie będę o tym rozmawiał, bo gramy w FIFA. Nie wiem, czy to jest... To nie jest jakby temat. Taki odcinek. Mam nadzieję, że tylko jeśli jacyś widzowie mnie oglądają, że nic wam się nie stało, nikogo tak nie zalało, że nie ucierpieliście, że wasze rodziny też nie ucierpiały i że wszystko jest z wami po prostu w porządku. I tyle, no. Więcej nie będę nic miał do dodania w tym. Jak już to zacząłem, to chociaż skończę, że już nie mam nic więcej do dodania. Mam nadzieję, że wam się nic nie stało. Wam, waszym rodzinom, waszym bliskim, że no jesteście bezpieczni. I tyle. Świetny Petit. Dobra, uderzymy Petitem. Aj, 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 nie. Mogłem grać do Mary, ale jakoś tam nie widziałem, żeby Mara się angażował. Dobra, Seku, Mara się nie angażuje w tym meczu. Boadu. I Kone sobie wejdzie. No i zobaczymy. Dobrze jest to, że w drugiej połowie Borussia nie ma sytuacji. To jest najważniejsze dla naszej ekipy. Dobra, Lemina. Zagraj to Petita. Petit, Petit. Boadu. Odwróć się. Myron Boadu. Boadu. 1-0. Złota zmiana. Boadu. Prowadzimy z Borussią 1-0. Ależ to by było dobre, jakbyśmy to wygrali. Naprawdę to by był fantastyczny wynik dla naszej ekipy. Będę grał na czas jak coś.
Trzeba Renato Sancheza wpuścić. Jakieś nowe siły. Teraz pewnie stracę głupią bramkę. Ja się tak starałem strzelić gola. Teraz stracę głupią bramkę. Dobrze, Adli, fauluj tam. Bade. Oczywiście ta piłka nie może trafić pod nogi naszego piłkarza. Boję się faulować. No tak, Ikone zabrał piłkę, ale nie zabrał. Uff, się robi niebezpiecznie. Dangerous. Dangerous. Konate wchodzi za Pizzera. Areola. Świetnie. Dawaj do Bładu. Ładnie to wybij. Bładu, nie strać piłki. Dobrze jest. Dobrze jest. Nie wiem, czemu nie gram do Ikone. Zagram do Ikone. Oby nie było spalonego. Ikone. Ikone. 2-0, ale fart. 2-0. Wprowadzimy z Borussią i prawdopodobnie wygramy to spotkanie. Fart, Ikone, ale w tym meczu mam dużo farta, bo Borussia w pierwszej połowie była naprawdę nie o wiele lepsza, ale mieliśmy Areolę w bramce. Biegi se Silva. Świetnie, panowie, naprawdę. Jeszcze może wygramy grupę. Jeszcze piłka do Petita. Awaj, Jules. A, jeszcze sobie to przyjąłeś, ale Jules walczy, bo to już nas kapitano jest. No i wygrywamy. 2-0, niespodziewanie z Borussią Dortmund. Kluczowy mecz fazy grupowej, piąta kolejka. 7 punktów mamy, 7 punktów ma Borussia i 7 punktów ma Newcastle. No, będę o tym mówił cały czas, ale jakbyśmy wygrali ze Spartą, byśmy teraz mieli 9 punktów, tak naprawdę bardzo blisko awansu. A tak naprawdę no tutaj najlepiej jest wygrać, nie przegrać tego spotkania i tyle. Zwycięstwo jest ważne, no chociaż jakbyśmy zremisowali i wygrali z Pragą, to też jest dobrze, bo mamy awans. Będziemy mieli 11 punktów, więc... Ale musimy wygrać z Newcastle, praktycznie mamy pewny awans. Piękne podanie do Sekumary. Sekumara. Sekumara sobie nie poradził w tej sytuacji. Pierwszy mecz wygraliśmy z Newcastle, nie pamiętam już ile. Chyba jakoś niedużo, 2-1, 1-0, 2-2, tak, 2-2-2, 2-1, 3-1, kiwie. Najważniejsze, żebyśmy teraz wygrali, gramy u siebie, w ogóle wszystkie chyba, ajajaj. Nie tylko z Pragą chyba graliśmy u siebie pierwszy mecz. No i dupa. Ja tu się rozgadałem, a tu Adrien Rabiot, jak się nie mylę, strzela gola. Tak jest. No i nie zaczyna się kolorowo.
Zastanawiam się, ile wygraliśmy, a tak naprawdę już przegrywamy z Newcastle u siebie. Dobrze, gramy u siebie. Tak mówiłem. Na rewanże praktycznie u siebie gramy. Ale no nie najlepiej się rozpoczyna. Nie najlepiej. Możemy sobie sami skomplikować sytuację. Jezu, Petit, nie. Jezu, nie ma czerwonej. Izak, który tu wyszedł. Ferran Torres. Aha, on tu podał. Nie ma gola. Ale szczęście mieliśmy. Dobra, Petit, żółta kartka, ale to nie jest... Newcastle będzie grał pressingiem. To jest dobre dla nas, bo będziemy mieli dużo miejsca. Właśnie jak teraz Ekumi do Leminy. Lemina. Nie wejdzie, wejdzie, wejdzie. Mara. Adli, uderzymy, a co? O Jezu, lepiej nie. Edersona mają. No to sobie bramkarza skołowali. Ja nie wiem, czy on bronił w pierwszym meczu. Chyba pobronił. Kasubi. Petit. Petit. Petit kółeczka robi. Zagra dobrze. Powrót po kontuzji. No i wszystko jasne. A mamy Petita. Jules Petit. Ale co ma zrobić Petit, jak nie ma co zrobić? Nie ma gdzie podać. Jest Adli. Jest Adli. Jest Bir. No i nie jest. Kasubi. Ferran Torres. Dobrze, Virginius. Piłka do Petita. Petit. Aj, Virginius, jeszcze nie pobiegasz, ale dobra. Jeszcze jest szansa. Piłka do Petita. Uderzymy. Lewa. No Petit, no. Chłopie. To ty strzałów nie masz w ogóle? On mnie rozwijał te strzały z dystansu, ale... Dobra jest. No Petit jest w tobie nadzieja. On ma żółtą kartkę. Strasznie muszę uważać. To jest nasz najlepszy piłkarz. Petit już ma 87 overalla. Kapitalnie się rozwinął. 0-1 po pierwszej połowie. No nie jest najlepiej w tym meczu. Nie wiem, czy znowu trzeba będzie wprowadzić Bładu, naszego super rezerwowego. Oby nie. Oby nie, no oby trzeba będzie wprowadzić tyle. Dobra. Piłka do Petita. Liczymy na ciebie, Petit. No najwyżej sam pójdę. Jezu, nie będzie spalonego. Nie będzie spalonego. Ale co z tego? Ale tam wyczekałem to podanie. Ale co z tego, jeśli nie trafiłem? Aha. I teraz. Ajajaj, dawaj Virginius. Jesteś szybki, Alan. Jedziemy, proszę Państwa, pole karne Virginius. Nieudane podanie do Sekumary. Nie ma tego ostatniego podania w tym polu karnym ostatnio.
No, nie przełączył mi się, ja... O, jeszcze Rafinie mają. Kamawinga, Izaka. Nie dał rady podać. Badę, dobrze. Dobra. Boadu. I Sanchez wejdzie. I Ikone wejdzie. Nie ma co. Teraz piłka pewnie wyjdzie do 90 minuty. Jeszcze troszkę. Wolny. Ajajaj. Lecimy z kontrą, daje Komi. No biegnij tam Lemina. Lemina kontra Hincapié, no. A spokojnie, wycofamy do Petita. Schulz Petit, ale sfaulowany. Ja nie umiem wolnych strzelać. Nie umiem wolnych strzelać, nie będę uderzał. Ale mina, boom! Aj, myślałem, że może się jakoś odbije, wiecie, wpadnie pod nogi Sancheza. Ładno na spalonym. Coraz mniej czasu! Coraz mniej czasu. Jest Ikone. Dobra, Touré. Uspokoić to. Szkoda, że Ikone... Gdzie ty Ikone biegniesz? Biegnie spalony. Jaki debil, chciałem mu podać. Nie mogę Petitem faulować. Dostaje czerwoną kartkę, to już nie zagra do końca sezonu Petit. Ostatnia szansa. Petit. Aj, aj, aj. I Camavinga ma dużo miejsca. Strzał zablokowany. Dobra. Sanchez, Renato, to jest nasza ostatnia szansa. Podaj dobrze do Leminy. Lemina. Lemina do Boadu. Boadu dasz radę. Będzie szybszy. Boadu jest szybszy. Boadu jest niesamowity. Boadu nie ma gdzie podać. No i... Ajajaj, chyba przegramy z Newcastle. Chyba przegramy z Newcastle i będzie lipa. Chyba że Badetu wygra, ale co zrobi Boadu? Nic. Petit, Petit, Petit. I Kone. Aha, super. No przegrywamy. Niestety i ciekawie będzie w ostatniej kolejce.
Czas na najważniejszy mecz tego odcinka. 10 punktów ma Newcastle. Niespodziewanie, Borussia zremisowała z Pragą, ma 8, a my mamy 7. No musimy wygrać. Liczę na to, że Borussia nie wygra z Newcastle, więc no będzie ciekawie. Choć w pierwszym meczu <laughs> zremisowaliśmy u siebie z Pragą, graliśmy naprawdę bardzo słabo. Tak to byśmy mieli 9 punktów, tak? 9 punktów i wygrana by da nam pewny awans. Ale sami sobie tak zgotowaliśmy taki los. Musimy grać ofensywnie i gramy z ofensywnie. Tutaj już Kuchta atakuje. Aj, aj, aj. Widzę, że w prawym górnym rogu gra mi się z... Ja pitol, przegrywam z Pragą. Za ofensywnie. Za bardzo chciałem. Ale widzę, że gra mi zapisała... No, po prostu ekran nie nadąża, bo to jest jedna gra od EA. Niestety przegrywamy 1-0. Taki sam scenariusz jak Bordeaux. 7 minuta tam chyba była. Chyba też była siódma. I przegrywamy, no więc nie jest dobrze. Gra Mara. Chciałem grać Boadu, ale Boadu jest zmęczony po meczu ligowym. Petit, Petit! Ależ poszedł, ależ nie ma gola. Może ten Mara to chyba nie jest napastnik na mnie, wiecie? Ale dobra, no. Boadu jest zmęczony. Że go drugiej połowie wpuszczę, jak trochę takiego, wiecie, wypoczętego piłkarza. Ale to było. Wiecie co, jak nie awansuję, to ja kończę tą serię. To jest w ogóle koniec. Game over tej serii. Więc... I tyle. Nie mam nic do dodania. Nie będę symulował do końca z kariery, bo mi się już nie chce. Ale dobra, może Mara. Miejmy nadzieję. My tu powalczymy na pewno. Sekumara, on powalczy o to, by... I on wiem o co, ale... Ten Petit jest super. Petit. Lemina. Przepraszam za ten Petit. Jakby to było dobre podanie. Edley. Petit, Petit, do Mary. Seku, proszę cię, musisz coś zrobić. Jezus Maria. On ma słabą równowagę. Żałuję, że tego mu nie robi w treningach. A i tu Petitem za mocno. Petit! Po co tym lobem? Myślałem, że to wejdzie takim lobikiem perfidnym, ale jednak Petit chyba nie ma takiego. A, kawę. Jakby to się potoczyło. Petit jest powołany do kadry Francji, więc jestem z niego dumny. Nasz wychowany gra we Francji, kadrze i jest Petit znowu. Ja. Seku. Dobra, Lemina. Seku Mara i Virginius. Ajajajajaj, jest ciężko wam powiem. Laci. Kuchta. Dobrze, tutaj. Jest Jules Petit.
Petit. Sekumara! Piękna bramka! Prawo Mara, 1-1. Lecimy dalej, mamy jeszcze drugą połowę, by odrobić te straty. Straty, które trzeba odrobić. Dobra, przerwa ma. Decydujące 45 minut o być albo nie być w Champions League. Bo remis nam nic nie daje, choć nie wiem, jaki jest wynik. Nie można sobie ustalić, żeby patrzeć na wynik Newcastle Borussia Dortmund. Dziwne bardzo. Ale błąd. Obyśmy źle nie zaczęli drugiej połowy. Dobra. A Jezus Maria, co ja robię z tą Pragą? Tu powinno być pewne 6 punktów. A na razie <laughs> mamy 2. Jest Petit, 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 Petit. Kasubi do Adliego. Dobrze, Adli. Czy tak chciałem? Coś chciałem, ale nie trzeba się pozbyć tak piłki szybko. No i Bach poszedł do przodu i tutaj został sam Touré, też popełnia błąd, popełnia fatalny błąd. Adli musi wślizgiem, nie wyszło. Ale ładnie gra Praga, ależ grają! 2-1. Karabek. La la la, Liga Mistrzów, żegnaj, zaraz tak będzie. Nie wiem, co zrobić, po co mi tam Adli, co nie? Zobaczymy coś takiego. Zobaczymy. No ale to była niespodzianka, bo nasza Praga wyeliminowała. To pokazuje tylko jedno, że no coś tam nie idzie. Ale mamy to Mistrzostwo Francji. O to mi najbardziej chodziło. Gram tą Ligę Mistrzów, bo chciałem zobaczyć, czy mi wyjdzie. Nie wychodzi, jest Petit. I jest Virginius. I daj była do zgówki. Ajajajajaj. Nie mam czasu. Nie mamy czasu, panowie. Ajajajajaj. Dobra. Będzie jeszcze jedna przerwa zaraz, to wezmę zmiany jeszcze zrobię. A, jest ofensywnie, jest ofensywnie, jest ofensywnie. Loic Bade. Dobra. Jak to się w ogóle robiło? Ofensywny. Dobra.
Damy Bacha do przodu. Ekomi też, ekonomii ciągle mówię. Tak zrobimy. Wytyczne. Graj na szpicy. Zbiegaj skrzydło, trzymaj się środka. Biegaj za plecy obrońców. Biegaj za plecy obrońców. Wolna pozycja. Wy się trzymajcie skrzydeł. Dobra. Lecimy. Lecimy odrobić straty. Bach. Ajajaj, dobra, jest Boadu. Ekomi, zdąż, proszę cię. I podaj od razu. Dobrze, Lemina. Sekumara, Mara, proszę, nie. Dobra, Petit walcz. Petit jest naszym kapitanem i on walczy. No, środkowym obrońcą, pomocnikiem. Mogłem podawać. A nie uderzyć na aferę. Ale, aha, nie ma odbioru piłki. Ja pitole. Nie jest kolorowo wam powiem. Nie jest kolorowo. Jest Lać. Birmacewicz. Zeleny. Zeleny jest tu. Bach. No chyba remis na nic nie da. Dobra, jest Virginius. Nasza ostatnia deska ratunku. Jezus, czemu ja nie podaję piłki? Jak, ale ja to zrąbałem. Areola, nie, nie, nie. Bye bye Champions League. Ależ to zrąbaliśmy. 3-1 z Pragą przegraliśmy. No co wam mogę powiedzieć? To się koniec, nie ma już nic. Nagram taki pożegnalny odcinek. Nie pożegnalny, taki na temat serii EA Sport FC 24. Przed moim urlopem. A ja pitole. Co tu się kurwa dzieje? Aj, no i co wam powiem. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tej serii. Zdobyliśmy mistrzostwo, to chciałem, odbudowaliśmy Bordeaux. No nie udało nam się wygrać wszystkiego. Liga Mistrzów nie ta, piąty sezon się tak kończy. Bardzo wam dziękuję. EA Sports 24 przychodzi do historii tego kanału. No i co? Do zobaczenia w następnych seriach. No jeszcze postaram się coś jeszcze takiego nagrać przed urlopem na mój kanał. Na razie jakieś info informacyjne. Elo.